Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałbym poruszyć temat deficyt kaloryczny, czym różnią się rozpiski gotowe od rozpisek indywidualnych i czy według mnie trenerzy powinni zabierać się za układanie diet. Także zapraszam bardzo serdecznie. Lecimy z tematem. Czym jest deficyt kaloryczny? Ogólnie jest to bilans ujemny kalorii, które potrzebujemy do normalnego dziennego funkcjonowania, czyli przykładowo pracujemy fizycznie, robimy treningi siłowe, nasz, nasze zapotrzebowanie kaloryczne, powiedzmy, mówię tutaj tylko tak przykładowo, żeby każdy to mógł zrozumieć, jest trzy tysiące kalorii. Żeby uzyskać deficyt kaloryczny przykładowo, odcinamy sobie te dwieście, sto, pięćset kalorii, ile kto tam woli. To jest tylko przykład. I to jest właśnie ten deficyt kaloryczny, czyli ujemny bilans, który potrzebujemy w ciągu dnia do funkcjonowania. Właśnie w ten sposób, najprościej mówiąc, jest to deficyt kaloryczny. Także dobiera się ten deficyt też indywidualnie dla każdej osoby. Dla jednego będzie właśnie te sto, minus sto kalorii na początek. Dla jednego, dla innego będzie minus pięćset kalorii. Jeżeli ma przykładowo dietę osiem tysięcy kalorii, no to pięćset też można odjąć, nie będzie to przesadą. Oczywiście osiem tysięcy kalorii to jest kosmos, jak chodzi o jedzenie. E, także nie można też na początku dać zbyt dużego deficytu kalorycznego, bo jeżeli, wiadomo, ten deficyt, no to chodzi o redukcję tej tkanki tłuszczowej. Damy na początku, mam, mamy przykładowo trzy tysiące kalorii, damy pięćset kalorii deficytu na dzień dobry, zakładamy, że redukcja będzie trwała dwanaście tygodni, no to prawdopodobnie gdzieś tam w połowie tej redukcji już będziemy, nie, nie będzie po prostu z czego odcinać i no po prostu ta redukcja nam się nie uda, trzeba by było zaczynać ją od początku, także trochę byłoby to niemądre. E, ogólnie ten deficyt właśnie jest dobierany właśnie dla każdej osoby indywidualnie, też nie można przesadzić, żeby była ta energia ogólnie do funkcjonowania. E, jak ogólnie spalać, spalać dodatkowo kalorie, e, jeżeli przykładowo mamy powiedzmy kilometr, dwa kilometry do pracy, Mm, mamy, no wiadomo, nie niekoniecznie na szóstą rano, no bo to by było męczące, ale wtedy może wybierzmy rower, ewentualnie, jeżeli potrzebujemy aż takiego deficytu y, kalorycznego, jeżeli w tej pracy przykładowo na szóstą rano, rano nie stoimy na nogach, nie, nie, nie jesteśmy cały dzień w ruchu, tylko mamy w miarę siedzącą jakąś pracę, wybierzmy rower, dodatkowe kalorie będą spalone e, właśnie w ten sposób, gdzieś iść na zakupy, wiadomo, że nie będziemy kupować trzydziestu zgrzewek wody, yy, także też można przejść się na te zakupy, niekoniecznie zaraz jechać samochodem. Tutaj też wiadomo, jak chodzi o ruch w, w postaci spacerów, chodzenia, też jest tutaj spala, spalana spora ilość kalorii, zależnie od też masy mięśniowej, ale mimo wszystko tutaj jest spore też zapotrzebowanie. Także też ten, ten ruch spontaniczny jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. <clears throat> Co do doboru treningów, hmm. Każdy ruch zwiększa deficyt kaloryczny. Nie musi to być trening na siłowni z wolnymi ciężarami, chociaż taki y, trening też wytłumaczę, dlaczego jest trochę lepszy. Może to być też y, tenis y, ziemny, koszykówka, piłka nożna, cokolwiek, co daje nam ruch dodatkowy. Y, Dlaczego ten trening siłowy byłby trochę lepszy? Y, To bardzo proste. Zrzucić tkankę tłuszczową nie jest jakoś mega trudno, ale co się stanie, gdy zrzucimy tą tkankę tłuszczową? Wiadomo, te mięśnie gdzieś przy takim sporcie jak tenis ziemny, piłka nożna, koszykówka, no nie rozbudują się zbytnio. Chyba że ktoś naprawdę nigdy nic nie robił, minimalnie może się rozbudują, ale to jest minimum. Także tutaj byłoby dobrze, według mnie i nie tylko według mnie, myślę, że każdy się z tym zgodzi, dorzucić właśnie trening siłowy, żeby rozbudować trochę masę mięśniową, żeby tą sylwetkę wypełnić, nadać jej kształtu. To mięśnie nadają kształt sylwetce, nie tkanka tłuszczowa, czy jej brak. Po prostu jak zrzucimy tą tkankę tłuszczową, spoko, będziemy po prostu chudzi. I to wszystko. Ale kształtu sylwetce nadają właśnie mięśnie. Dlatego ten trening siłowy będzie trochę mm, lepszym rozwiązaniem według mnie, jeżeli ktoś chce mieć tą sylwetkę taką no, przyzwoitą. Dodatkowo też fajnie jest dorzucić cardio, nie, i tutaj jest przede wszystkim, chodzi o przedział pulsu, jak chodzi o cardio. Nie tyle co to spalanie tkanki tłuszczowej jako priorytet, ale zachowanie po prostu zdrowia, trzymanie ciśnienia, praca serca jak najbardziej, żeby to było na poziomie takim no po prostu zdrowym. I to faktycznie robi robotę, nie tylko, nie tylko z mojego przykładu mogę to podać, bo ja zawsze miałem tendencję do nadciśnienia w gimnazjum, ciśnienie sto czterdzieści sześć na dziewięćdziesiąt pięć, jakoś tak pamiętam. Zawsze było w, w taki, była, miałem ciśnienie w takich granicach. Teraz cardio to jest w sumie zawsze, przynajmniej te pięć razy w tygodniu na masie.
E, po dwadzieścia minut wystarczy, tylko odpowiedni przedział pulsu i moje ciśnienie jest, nieraz nawet wstawiałem gdzieś fotki, jakie mam, idealnie w normie. Nawet będąc, będąc na środkach, które dosyć mocno podbijają teoretycznie ciśnienie, ale te cardio i pełna profilaktyka właśnie trzymają w, w, w jako takim zdrowiu, można powiedzieć, to moje ciśnienie. A jak ciśnienie, no to, no to wiadomo, i tutaj też praca nerek jest trochę zabezpieczona. To jest bardzo ważne, jeżeli dba się o zdrowie. E, Także jak chodzi na przykład o czerpanie mm, kalorii, z jakich źródeł, e, wiadomo, nie tłuszcze trans, czyli nieprzetworzone, e, jak najbardziej jakieś tłuszcze zdrowe, e, czyli też jak chodzi o kobiety i mężczyzn, tutaj różni się proporcja tych tłuszczy. U mężczyzn nie, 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 niekoniecznie trzeba dać taką ilość tłuszczy jak u kobiet, po prostu chodzi o równowagę hormonalną. Jak chodzi o mężczyzn, też nie przesadzamy z tym tłuszczem, chociaż są osoby, to też jest bardzo kwestia indywidualna. Ja nie mogę powiedzieć, że dla ciebie się to sprawdzi, bo może się to nie sprawdzić, ale zazwyczaj, zazwyczaj sprawdza się to trochę lepiej u osób trenujących na siłowni, że trochę wyżej węglowodany, niżej właśnie te tłuszcze, białko różnie. Są osoby, że fajnie, fajnie czują się na jeden przecinek, na półtora grama białka tkan-, na kilogram masy ciała, kilogram masy ciała beztłuszczowej. A inne osoby przyjmują aż po trzy gramy na kilogram masy ciała i też jest ok. To jest bardzo kwestia indywidualna, także najoptymalniej jest około dwóch, według mnie, trzymać tych gramów, gram na kilogram masy ciała, jak chodzi o białko. Jak chodzi o węglowodany, zależnie od tego, jak, ile mamy wysiłku, jaki jest ten trening, ile mamy pracy gdzieś, ile mamy ruchu spontanicznego. E, także to już jest właśnie paliwo. Jak chodzi o tłuszcze, na pewno, na pewno poniżej stu gram, jak chodzi o mężczyzn. W około siedemdziesięciu, tyle co po prostu z takiego normalnego jedzenia jak kurczak, e, gdzieś omega. Myślę, że to takie podstawy raczej z tego normalnego jedzenia wystarczą, według mnie. E, czy to się sprawdzi dla ciebie? Musisz sprawdzić na sobie, bo ja ci powiem, że to jest, tak, jest optymalnie dla większości osób, a może dla ciebie się to niekoniecznie sprawdzi. Nie potrzebujesz też z rana, powiedzmy, węglowodanów, żeby ruszyć organizm. Ja osobiście lepiej reaguję na te węglowodany rano, żeby trochę ten organizm też ruszył. Nie, niekoniecznie zaraz jakąś kosmiczną dawkę, ale mimo wszystko mm, trochę musi być y, tych węglowodanów z rana, jak o mnie chodzi. Myślę, że u większości osób będzie bardzo podobnie. <clears throat> Jak chodzi o przygotowanie produktu, właśnie jak najmniej przetworzone po prostu. Także to jest, no w sumie to ma najbardziej ręce i nogi, bo zobacz, trenujesz, dbasz o to zdrowie, przykładowo biorąc suplementy zapobiegawcze, nie wiem, omega trzy, e, jakąś tam multivitaminę, czy witaminy inne, po prostu oddzielnie uzupełniając magnez, e, D trzy plus K dwa, te podstawy powiedzmy. E, dbasz tutaj pod tym względem o zdrowie, sen też zachowujesz na odpowiednim poziomie, a przykładowo byś z jedzenia ładował jakieś tam średnio dobre produkty, no trochę mija się to z celem według mnie. Jak najbardziej, nie mówię, że masz całkiem wywalić takie jedzenie, ale jeżeli na tyle, ile dajesz radę, to po prostu jedz czysto. Na pewno organizm za to podziękuje i za to też mogę zagwarantować. Ok, jeszcze szybko poruszę, czym różnią się te rozpiski indywidualne od gotowców. Zobacz, jak jest coś indywidualne, dobiera się to pod badania. Mało osób, mało dietetyków, mało trenerów wymaga w ogóle badań. Także tu, tu masz już od razu pierwszą lampkę, może ci się zaświecić. Lampkę od głowy. Ehm, czy dana, dana osoba trochę coś ogarnia w ogóle. Ja nie mówię, że to muszą, muszą być badania tyle, tylko chociaż podstawy, no, kreatynina, e, jak tam witaminy, minerały u ciebie stoją, morfologia, praca tarczycy. Do rozpisania diety dziękuję. Dla zdrowej, normalnej osoby przeciętnej, która chce po prostu e, zrzucić trochę kilogramów, to wystarczy. Takie badania, one wyniosą cię około stu paru złotych. Nie, to nie majątek, a naprawdę, wiesz, tą dietę już wtedy ułoży dla ciebie ta osoba, która coś ogarnia, czy to dietetyk, bo niekoniecznie też dietetycy to, kurczę, wow, wiedza. To już też mogę z doświadczenia powiedzieć, że masę dietetyków widziałem, znaczy widziałem, po prostu osoby przychodziły od dietetyków do mnie, bo no była tragedia. Ja widziałem te rozpiski, no i nie było za fajnie, ale to wiadomo, w każdej branży, czy to trenerów, czy dietetyków trafi się jakiś debil. No nie będę, nie będę owijał w bawełnę, bo to trzeba być debilem, żeby dla faceta metr siedemdziesiąt dziewięć wzrost, waga sto pięć, miała być dieta redukcyjna, dostał same owoce, przytył na sto czterdzieści dwa kilogramy po dwóch miesiącach. Także to był dietetyk oczywiście, rozpisał taką dietę. To był mój skrajny przypadek, jaki się natknąłem, jaki, z jakim mężczyzna do mnie po prostu przyszedł o pomoc. Było jeszcze kilku takich ananasów, ale nie będę tutaj się wypowiadał, bo to nie o tym w ogóle odcinek. Także te badania naprawdę fajnie, jak ktoś wymaga, bo wtedy faktycznie można ułożyć tą dietę indywidualnie. Wiesz, masz tutaj przykładowo jakieś niedobory w tych witaminach, minerałach, może masz trochę za nisko żelazo, B dwanaście, bo po prostu, nie wiem, za mało mięsa wcześniej było, dużo warzyw przykładowo.
No i tutaj będą niedobory, mimo że warzywa tutaj dostarczały witamin, ale niekoniecznie wszystkich. Dlatego fajnie tutaj by było coś takiego zrobić pod badania, zobaczyć, jak praca tarczycy tutaj jest. Czy, czy przypadkiem T S H nie jest wystrzelone na pięć tysięcy czy siedem, bo i tak się zdarzało, gdy ktoś po prostu miał dietę zbyt niskokaloryczną, a miał trochę tam tej masy i jeszcze pracę fizyczną, no to niestety tak to wyglądało czasami. No i później wiadomo, jeżeli jest naprawdę na złym, na, ta praca tarczycy na bardzo złym poziomie, no to lekarz, dobry lekarz, też znaleźć dobrego nie będzie łatwo, ale są, także na spokojnie. Eee, także ta, ta praca tarczycy to, to będzie naprawdę kluczowa. Eee, I wiadomo, jeszcze można by było zrobić e, badania przykładowo cholesterolu, też by się przydały, nie powiem, że nie. No i na pewno, jeżeli już zdecydujesz się na to, że podejmiesz współpracę z osobą, która coś trochę mniej więcej według ciebie wie, sprawdzisz też te informacje, jak po prostu prowadzi innych, czy po prostu wiedzę danej osoby, to jeszcze fajnie byłoby zrobić te badania gdzieś podczas diety, zobaczyć, czy te ewentualne niedobory, czy coś tam się wyrównało, jak to wszystko wygląda. Bo niestety, ale pod badania faktycznie tutaj najlepiej jest po prostu działać, bo to jest wtedy indywidualna faktycznie rozpiska. Nie wiem, przykładowo masz pracę zmianową, nie masz dostępu do lodówki, ktoś ci rozpisze, nie wiem, jakąś sałatkę, cokolwiek, że masz wsadzić to do lodówki, po pięciu godzinach dopiero możesz zjeść w pracy, bo akurat tak wypadają posiłki, no a co, nie masz lodówki i to jest dieta indywidualna? No nie, no bo musisz coś kombinować, zamienić po prostu posiłek i tu już ingerujesz po prostu w tą rozpiskę, no i po prostu może to nie wyjść. Dlatego indywidualne rozpiski naprawdę trzeba chwilę czasu poświęcić, żeby to też rozpisać, a nie po prostu kopiuj wklej i spadaj, bo zapłaciłeś, mam cię w dupie. To takie podejście, no to nie jest podejściem według mnie w ogóle, ale to są moje zdania, nie każdy się też musi zgodzić. Myślę, że kto po prostu no, przykłada się do, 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 do pracy, czy nawet później do, do diety, zgodzi się ze mną w, w większym lub mniejszym stopniu. Jak chodzi o gotowe rozpiski, znajdziecie po dwadzieścia złotych w internecie. Jest, wstawiałem rozpiski, które są nawet droższe, bo sto dwadzieścia kosztowały, oczywiście to z innych grup zaczerpnąłem te rozpiski, no bo sam to gdzieś tam, no po prostu od nikogo nie brałem, bo szczerze nie obchodzi mnie, jak to tam pracuje, ale no to były tragiczne rozpiski. Nic nie było rozmaicenia, po prostu posiłki no takie, że nie chce się nawet tego czytać, bo no po prostu nie jest to rozłożone ani z głową, ani to z uzupełnieniem witamin i minerałów. Czyste kopiuj wklej, także myślę, że warto też zobaczyć, Czy po prostu ta dieta będzie też pasować, dlatego indywidualne diety też na przykład eliminuje się nielubiane produkty. Przynajmniej ja tak robię, nie wiem kto jeszcze, ale no i, zobacz, nie lubisz przykładowo oliwek, nienawidzisz, dodam ci jako tłuszcze, no, no nie, no, bo, bo ich nie zjesz albo to będzie dla ciebie męczarnią. Także bez sensu by to było. Są inne zamienniki, jakiekolwiek, naprawdę jest masa. Nawet, nie wiem, cokolwiek, awokado, nie wiem, tych tłuszczy naprawdę jest trochę też do wyboru. Przykładowo dałem tylko tłuszcze, oczywiście może być to każdy inny produkt, nie wiem, jajka, cokolwiek możesz nie lubić, no ja ci tego wtedy nie wpiszę. No, i chyba nikt normalny, kto dobrze rozpisuje, przykłada się do pracy, ci tak diety nie ułoży po prostu. Także jak chodzi o gotowce, są, jest to narzucony, narzucony schemat po prostu, gdzieś tam przykładowo dieta na dwa i pół tysiąca kalorii, czy tam na trzy tysiące, na tysiąc pięćset, bo jest tego full, naprawdę chyba każdy by znalazł coś dla siebie, ale tam nie ma uwzględnienia właśnie twojego stanu zdrowia, twojej wcześniejszej diety, twoich ewentualnych niedoborów. Także decydując się na dietę za parę złotych dosłownie, możesz sobie jeszcze więcej krzywdy narobić, a to też nie tędy droga, żeby oszczędzi-, przeoszczędzić dosłownie, dosłownie parę złotych, bo to no są, się okazuje, że różnice no, no, no nie są jakieś tam przepaść. Że, że przykładowo gotowiec kosztuje tam, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, a indywidualna, nie wiem, sześć stów. No tak nie ma po prostu. No, no nie oszukujmy się. Yy, dlatego fajnie też, jak ktoś się przykłada yy, do tego, żeby znaleźć faktycznie coś, co jest dla siebie dobre. Nie tyle, co tam tanie, bo tanie to też nie znaczy gorsze, ale mm, na pewno nie używajmy gotowców, żadnych, czy to treningowych, no chociaż te treningowe jeszcze ewentualnie można uwzględnić, by było na początku, jesteś totalnym laikiem początkującym, przychodzisz pierwszy raz na siłownię, e, wiesz, że jesteś zdrowy, y, lekarz ci powiedział, jakiś lepszy lekarz, niekoniecznie rodzinny, chyba że masz dobrego lekarza rodzinnego, to jeszcze okej. Nie masz wad postawy, wiesz o tym, nie było nigdy żadnych kontuzji, e, ewentualnie weźmiesz, nie wiem, dwa treningi u trenera, żeby ci nauczył techniki wykonywania ćwiczeń, no to sobie dasz radę na początku, tam dosłownie na początku, przez jakiś okres czasu, gdzie będziesz bazować na tych podstawowych ćwiczeniach, nawet ym, z tego gotowca, co według mnie też jeszcze nie jest, do ko-, chociaż w sumie jest masa wiedzy w internecie. Naprawdę ćwiczeń też jest, no kurczę, full. Naprawdę jest kilkadziesiąt na każdą grupę mięśniową. Dlatego każdy coś może znaleźć dla siebie. Na przykład, nie wiem, francuskie wyciskanie nie odpowiada za nic, jakiekolwiek, nie wiem, siedzące oburącz z hantlem za głową, nie wiem, sobie możesz zmienić na leżąco, sztangą, też nie pasuje, nie ma problemu, możesz iść na bramę. Jest masa drążków do wyboru. Przykładowo tylko mówię oczywiście. Mm, dlatego wiesz, dobrze jak sobie, wiesz, ułożysz wszystko też z głową, niekoniecznie na pałę, że dzisiaj robię taki trening, taki, a taki.
Za tydzień taki, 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 tylko rób systematycznie przez jakiś okres czasu te same treningi i zobacz, co będzie lepsze. Też właśnie jak chodzi o te gotowe um, plany treningowe, nie dla każdego się sprawdzą, bo wiesz, możesz mieć na przykład wadę postawy, możesz mieć jakiś problem z kręgosłupem, nie wiem, z kolanem, z czymkolwiek, stawem skokowym, nie możesz robić przysiadów, bo nie masz do tego dźwigni. Dobrze byłoby przeanalizować właśnie twoją mobilność, twoje możliwości i do, pod, pod ciebie właśnie też ułożyć ten plan treningowy, bo to jest po prostu też zdrowsze. Niekoniecznie zaraz się nabawisz jakiejś kontuzji na samym początku, przy powiedzmy samym gryfie, takim obciążeniu, no ale z czasem popełniając ten błąd notorycznie przez x czasu, nie wiedząc o tym, możesz sobie tam zrobić tą krzywdę, czy to właśnie w danym stawie, czy, czy cokolwiek naprawdę. Dlatego fajnie jest też, jeżeli masz wszystko ułożone pod siebie, wiesz, że dany trening ci się też podoba, bo jeżeli ci się nie podoba jakieś ćwiczenie, to po prostu je trzeba zmienić, to proste. Jest, jest masa zamienników, po co masz coś, czego nienawidzisz dosłownie, masz wykonywać. No wiadomo, jeżeli czegoś nienawidzisz, to też się pomyśl, czy nadajesz do tego sportu, ale mm, przykładowo, no przysiady nie są dla ciebie, po prostu nie czujesz się w tym zupełnie. Kurczę, jest suwnica, hak maszyna, zamieńmy to, nie ma problemu. Wiadomo, um, królem na nogi, no to będą te przysiady, ale nie dla wszystkich. Ja jestem tego przykładem, robiłem przysiady x czasu i nic mi to nie dało w ogóle. Przy różnym po prostu i to obciążeniu, i intensywności, i po prostu to nie jest dla mnie, bo mam słabą dźwignię i koniec. Między innymi słabą dźwignię. Nie nadaje się po prostu do przysiadów. Dlatego mam zamienniki, jak chodzi o nogi, i też te nogi ciężko trenuję, bo trzy razy w tygodniu i widzisz, to dla każdego coś innego. Dzięki za oglądanie. Do następnego.